Jesteśmy na progu zjawiska kosmicznego o monumentalnych proporcjach, gdzie zbiega się portal Lwa i intensywna burza słoneczna, zapowiadając erę znaczących przemian dla nas wszystkich. To wydarzenie będące kosmicznym małżeństwem potężnych energii obiecuje uruchomić kaskadę duchowych doświadczeń i głębokich połączeń z kosmosem. W sercu tego wydarzenia znajduje się portal Lwa, który wyrównuje się w ósmym dniu sierpnia, przynosząc ze sobą falę bezprecedensowej energii. To połączenie z burzą słoneczną nie jest jedynie zjawiskiem astronomicznym. To wezwanie do głębokiego duchowego przebudzenia. Burze słoneczne, znane ze swojej zdolności do wzmacniania energii ziemskiej, teraz łączą się z tym portalem, zwiększając naszą wrażliwość i intuicję duchową. W tym kluczowym okresie niezwykle istotne jest, abyśmy dostroili się do naszych najgłębszych intuicji. Możesz zauważyć subtelne impulsy lub wglądy, które się pojawiają, prowadząc cię do podjęcia określonych działań lub refleksji nad głębokimi kwestiami. To nie są zwykłe przypadki, to wezwania wszechświata do dostosowania naszych działań do wyższego celu. Oprócz duchowych objawień, fizyczny wpływ tego wydarzenia może być odczuwalny. Od bólu głowy z powodu nadmiernego obciążenia energetycznego po zaburzenia snu, nasze ciało fizyczne stara się dostosować i harmonizować z podwyższonymi częstotliwościami. Ta energia może również poruszać nasze emocje, wydobywając na powierzchnię stłumione uczucia i wspomnienia, wymagające naszej uwagi i troski. To czas prawdziwej boskiej synchronii, gdzie każdy moment może ujawnić wzorce i zbiegi okoliczności, które są wszystkim innym, tylko nieprzypadkowymi. Te znaki, takie jak powtarzające się pojawienie się liczby 4444, to jasne wiadomości, że jesteś prowadzony i wspierany. Zanurzenie się w tym przepływie kosmicznej energii wymaga delikatnej równowagi między działaniem a refleksją. Portal Lwa nie jest tylko oknem na duchowość. To zaproszenie do przeniesienia tych wzniosłych aspiracji na plan materialny, wykorzystując moc wizualizacji i jasnej intencji. To czas na manifestację, ale także na uwolnienie, porzucenie starych wzorców, które nas ograniczają i przyjęcie nowych możliwości, które są zgodne z naszą prawdziwą esencją. Wreszcie ten okres wyzwala nas do ponownej oceny i ponownego dostosowania. W miarę jak energia portalu Lwa się nasila, a burza słoneczna rozszerza swoją wpływ, jesteśmy wezwani do przemyślenia nie tylko naszych osobistych celów, ale także naszego większego celu. To moment głębokiej introspekcji, zaproszenie do duchowej transformacji, która może na nowo zdefiniować naszą podróż. Podsumowując, zbieżność portalu Lwa z burzą słoneczną nie jest tylko kosmicznym wydarzeniem. To bezprecedensowa okazja do wzrostu i duchowej transformacji. Dostrajając się do tych potężnych energii, otwieramy drogę do nowej fazy zrozumienia i duchowej realizacji, czyniąc ten moment prawdziwym punktem zwrotnym w naszym życiu.
W tym momencie dzieje się niezwykłe zjawisko kosmiczne. Kolizja majestatycznego portalu Lwa z gigantyczną burzą słoneczną. To zjawisko jest rzadkością we wszechświecie, a wibracje, które uwalnia, mają nieporównywalną moc i efemeryczność. To fala transformującej energii, która może głęboko wpłynąć na nasze duchowe ścieżki. Przemijająca natura tego wydarzenia oznacza okno możliwości, które jest krótkie, ale niezwykle znaczące. Dla tych z nas, którzy rezonują z duchowością, to nie jest moment na wahanie, lecz na zdecydowane działanie. Połączenie energii słonecznej z otwarciem portalu Lwa kulminuje teraz, osiągając szczyt swojego wpływu i oferując niezwykłą szansę na przyspieszenie duchowego wzrostu. Ten okres jest ulotny. Potężne energie wkrótce się rozproszą. Docenienie i praca z tą siłą, podczas gdy rezonuje, jest kluczowe dla tych, którzy chcą maksymalnie wykorzystać to rzadkie wyrównanie. Przegapienie tego momentu może oznaczać utratę kluczowej dźwigni do popchnięcia naszej duchowej podróży naprzód. Doświadczamy teraz boskiej synchronii, kosmicznej choreografii, która ustawia wszechświat w sposób sprzyjający manifestacji potężnych synchroniczności. To nie są przypadki, lecz wyraźne znaki, że jesteśmy w harmonii z kosmiczną energią, która nas otacza. W tej fazie powtarzające się wzorce i pozornie przypadkowe spotkania mogą okazać się momentami duchowego przewodnictwa, doskonale zorkiestrowanymi. Koncepcja boskiego czasu odzwierciedla się tutaj, przypominając nam, że każde wydarzenie rozwija się dokładnie wtedy, kiedy powinno. To wyrównanie energetyczne kieruje wydarzeniami w sposób rezonujący z naszymi wyższymi celami. Zaufanie temu przepływowi oznacza zrozumienie, że istnieje większy plan, a te kosmiczne wydarzenia są jego nieodłączną częścią. Głębokim sygnałem tej kosmicznej komunikacji jest powtarzanie się sekwencji liczbowej 4444. Ta liczba nie jest tylko echem. To potężna wiadomość, że jesteśmy otoczeni i wspierani przez boską energię. Każde pojawienie się tej liczby jest potwierdzeniem, że nasze ścieżki i myśli są wzmacniane przez nieustanne wsparcie duchowe, zapewniając nas, że nigdy nie jesteśmy sami. To wezwanie do dostosowania się, działania i ewolucji. Energia portalu Lwa, wzmocniona przez siłę burzy słonecznej, oferuje bezprecedensową okazję do przeglądu, manifestacji i dostosowania się do naszych boskich przeznaczeń. Zanurzając się w głębi tego okresu, każdy z nas jest zaproszony do głębszego połączenia się z wszechświatem i pozwolenia, aby ta potężna energia popchnęła nas ku nowej fazie osobistego duchowego wzrostu. W tym kluczowym okresie harmonizacja z energią wszechświata staje się kluczowa. Wyrównanie między portalem Lwa a intensywną burzą słoneczną przekracza przypadkowość. To celowe dostrojenie mające na celu infuzję klarowności i spokoju w tych, którzy są otwarci na jego wpływ. Dostosowując się do tych energii, możesz odkryć równowagę i spokój, które wcześniej były nieuchwytne.
To synchroniczność wspomaga postęp z bardziej określonym celem i kierunkiem, ujawniając Twoje połączenie z rozległym planem kosmicznym. Zagłębiając się w sam środek ósmego dnia sierpnia, portal Lwa objawia się jako coś więcej niż tylko data. Oznacza potężne wyrównanie energii kosmicznych, które otwierają portal do rozszerzonej świadomości i głębokich duchowych wglądów. W tym dniu ustawienie Ziemi z gwiazdą Syriusz i Słońcem generuje niezwykły prąd energetyczny, sprzyjający przebudzeniu i duchowym przemianom bez precedensu. Takie wyrównanie wzmacnia wymianę energetyczną między planami fizycznym i duchowym, stając się idealnym momentem do manifestacji intencji i połączenia się z wyższym ja. Centralnym punktem tego zjawiska jest liczba 8. W numerologii liczba ta symbolizuje nieskończoność i odzwierciedla wieczne cykle życia, śmierci i odrodzenia. Jej kształt, niekończąca się pętla, sygnalizuje stały przepływ energii i harmonię między światami materialnym i duchowym. Ta stabilność jest kluczowa podczas portalu Lwa, umożliwiając płynny dostęp między tymi wymiarami i materializację Twoich duchowych wizji na świecie fizycznym. Liczba 8 jest również głęboko związana z obfitością i mocą, uosabiając siłę, sukces i zdolność do realizacji celów. W trakcie tego portalu te cechy są wywyższane, oferując okazję do uchwycenia tej energii, aby wspierać korzystne zmiany w Twoim życiu. Liczba 8 jest również ściśle związana z równowagą duchową. Ten moment wzywa do refleksji nad Twoją obecną pozycją na ścieżce duchowej i zachęca do poszukiwania synchronizacji między Twoimi wewnętrznymi i zewnętrznymi sferami. Portal Lwa stymuluje poszukiwanie tej równowagi, która jest niezbędna do utrzymania zgodności i maksymalizacji potężnych energii, które są teraz dostępne. Portal Lwa i burza słoneczna to więcej niż zjawiska niebieskie. Są one wyraźnymi zaproszeniami do głębokiego przebudzenia i transformacji duchowej. To moment, aby przyjąć energię kosmiczną, zaufać boskiemu czasowi i współpracować z wszechświatem, aby zrealizować swoje najgłębsze pragnienia. Dostosowując się do tych potężnych sił, możesz wykorzystać ten okres, aby znacząco posunąć się naprzód na swojej duchowej ścieżce, mając trwały wpływ na swoje życie i życie tych, którzy cię otaczają. W miarę jak portal Lwa otwiera się, a burza słoneczna intensyfikuje swoje wpływy, wyłania się intensywne wezwanie do ponownego przemyślenia swojego celu życiowego i realizowanych celów. To okres introspekcji z kosmicznymi energiami dostosowanymi, aby pomóc Ci wyraźnie dostrzec obszary Twojego życia, które wymagają dostosowania lub transformacji. Ta jasność działa jak latarnia, kierując Cię w podejmowaniu decyzji zgodnych z Twoim prawdziwym ja i wyższym celem, który niesiesz.
Wzmocnione energie wzmacniają również Twoją zdolność do manifestowania intencji. Jeśli istnieje pragnienie lub marzenie, które nosisz w sobie, teraz jest czas na jego realizację. Połączenie energii portalu Lwa i burzy słonecznej tworzy sprzyjające środowisko do materializacji Twoich aspiracji. Ważne jest jednak, aby Twoje intencje były zgodne z najwyższym dobrem, zarówno dla Ciebie, jak i dla innych. Działając z integralnością i czystymi intencjami, wszechświat wzmacnia Twoje działania, przyspieszając materializację pożądanych rezultatów. W tym wyjątkowym okresie medytacja skoncentrowana na wizualizacji staje się niezwykle potężną praktyką. Poświęć chwilę, aby usiąść w spokoju, zamknąć oczy i szczegółowo wyobrazić sobie swoje aspiracje. Wyobraź sobie, że już osiągnąłeś te pragnienia i pozwól sobie poczuć głęboką wdzięczność, która towarzyszy tej realizacji. Ta technika, połączona z obecnymi energiami kosmicznymi, może znacząco przyspieszyć proces manifestacji. Pamiętaj, że wszechświat działa w sposób tajemniczy, a to, co manifestujesz, może nie przybrać dokładnie takiej formy, jak przewidywałeś, ale zawsze będzie sprzyjać Twojemu rozwojowi i ewolucji. Ponadto teraz jest idealny moment na praktykowanie odpuszczania. Wpływy portalu Lwa i Burzy Słonecznej mogą ożywić stare wzorce i przekonania ograniczające, które już nie służą Twojemu dobrostanowi. Kluczowe jest uwolnienie tych emocjonalnych i duchowych obciążeń, pozwalając Ci iść naprzód z lekkością i wolnością. Odpuszczanie nie oznacza rezygnacji z marzeń, ale raczej rozluźnienie potrzeby kontrolowania przebiegu wydarzeń. Zaufanie procesowi i mądrości wszechświata tworzy przestrzeń dla nowych możliwości, które mogą pojawić się w Twoim życiu w sposób zaskakujący i wzbogacający. Ten proces uwalniania może być ułatwiony przez pisanie terapeutyczne. Napisz o swoich obawach, lękach lub jakichkolwiek uczuciach, które ciążą na Twoim sercu. Następnie uwolnij te emocje, paląc papier jako symboliczny akt transmutacji energetycznej. Używanie kryształów, takich jak ametyst lub różowy kwarc, może być również korzystne, równoważąc energię i wspierając uzdrowienie emocjonalne w tym okresie. Możesz również odkryć silniejsze połączenie ze swoimi przewodnikami duchowymi lub z Królestwem Anielskim, ponieważ wzmocnione energie zacieśniają zasłonę między światami, ułatwiając dostęp do wiadomości i wskazówek z zaświatów. Zwróć uwagę na znaki i synchroniczności wokół siebie. Jeśli poczujesz przyciąganie do określonych liczb, symboli lub zwierząt duchowych, przyjmij to jako formę boskiej komunikacji. Otworzenie się na te wskazówki może ujawnić cenne spostrzeżenia dotyczące Twojej drogi. Zdolność tego kosmicznego wydarzenia do wywołania emocji i wspomnień, które głęboko się ukryły, oferuje wyjątkową okazję do głębokiego uzdrowienia.
Pozwól sobie na odczuwanie i przetwarzanie tych emocji, otwierając drogę do nowych doświadczeń, bardziej zgodnych z Twoją duchową prawdą. Pamiętaj, że mimo intensywności zaangażowanych energii, to jest okres intensywnej transformacji i duchowego wzrostu. Wszechświat zapewnia dodatkowe wsparcie, abyś mógł dostroić się do swojego prawdziwego celu i w pełni zrealizować swój potencjał. Wykorzystaj tę okazję, aby połączyć się ze swoją istotą, wzmocnić swoją praktykę duchową i otworzyć się na nieskończone możliwości, które oferuje kosmos. Portal Lwa wraz z burzą słoneczną tworzy portal transformacji bez precedensu, czas na ponowną ocenę, manifestację i dostrojenie się do swojego boskiego celu. To czas na działanie, głębokie połączenie się z wszechświatem i pozwolenie, aby potężna energia tego kosmicznego wyrównania popchnęła cię ku nowej fazie osobistego wzrostu duchowego.